Kąt alfa jest ostry. Zapiszę od 0 do 90. OK, wiem, to mi mówi, że wszystkie funkcje trygonometryczne będą dodatnie. Sinus alfa jest równy pierwiastek z 3 nad 2. Oblicz wartość wyrażenia. W tym wyrażeniu występuje kosinus. Ja mam dany sinus, będę potrzebował kosinus. W takim razie nie zastanawiam się długo. Jedynka trygonometryczna. Skoro mam dany sinus, to wyliczę kosinus. Za sinus wstawiam sobie pierwiastek z 3 nad 2, on jest podany. Podnoszę do kwadratu i liczę. 3 czwarte dodać kosinus kwadrat alfa to jest 1. Kosinus kwadrat alfa to jest 1 minus 3 czwarte. Kosinus kwadrat alfa to jest 1 czwarta. Pierwiastkuję. Alfa to jest pierwsza ćwiartka, wartość będzie dodatnia kosinusa, to będzie 1 druga. Jest podany kosinus. Sinus kwadrat alfa odjąć 3 kosinus kwadrat alfa to jest równe. Za sinusa daję pierwiastek 3 nad 2, podnoszę do kwadratu. 3 razy. Za kosinus daję 1 drugą i też podnoszę do kwadratu. Muszę to wyliczyć. 3 czwarte odjąć 3 razy 1 czwarta. 3 czwarte odjąć 3 czwarte, a to jest 0. Wartość tego wyrażenia jest równa 0.
Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.